Jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej f od x równej 3x kwadrat plus 7x plus c jest liczba minus 7 trzecich. Wówczas c jest równe. Skoro miejscem zerowym funkcji kwadratowej jest minus 7 trzecich, to to minus 7 trzecich działa w ten sposób, że jak my je wstawimy za x w to miejsce i w to miejsce, to musi wyjść 0 wtedy. Czyli piszemy sobie 3 razy minus 7 trzecich do kwadratu, dodać 7 razy minus 7 trzecich, dodać c, daje nam 0. Mamy minus 7 trzecich do kwadratu to jest 49 dziewiątych, czyli 3 razy 49 dziewiątych, dodać 7 razy minus 7 to jest minus 49 trzecich, dodać c musi być zerem. I teraz c zostawiam po lewej stronie, a po prawej będziemy mieli 49 trzecich. I zobaczmy, tutaj trójka z dziewiątką się skróci, mamy 3, czyli będzie na drugą stronę przerzucone, czyli minus 49 trzecich. Czyli to c nam się zeruje. Te dwa elementy się redukują, czyli c nam wychodzi, że jest zerem, czyli odpowiedź A. Liczba